Weronika, jesteśmy dzisiaj na imprezie Party Fashion Night. Wyglądasz obłędnie, kreacja prawdziwe high fashion. Co to jest?
Dziękuję bardzo, ty również. Jest to Robert Czerwik. Bardzo, bardzo mi się podoba. Kreacja dobrana na ostatnią chwilę, ale oczywiście u Roberta nic nie jest na ostatnią chwilę. On był zdecydowanie bardzo przygotowany i miał trzy kreacje, które bardzo mi się podobały i w których on mnie też widział, ale finalnie postawiliśmy na czerwono.
Tak, myślałam, że to jest czerwik, dlatego że trochę mi ta góra przypomina kreację ślubną Andziaks. Nie wiem, czy ty w ogóle kojarzysz Angelikę.
Oczywiście, że tak. I wiesz, przypominać mi w sumie nie przypomina, szczerze mówiąc, ale oczywiście jakby Robert Czerwik również.
Ale jest taka, wiesz, tutaj po prostu no mocno rozczapieżona.
Tak. Tak. Wyeksponowana po prostu tutaj, tak. I Robert Czerwik też również Andziak sprojektował suknię ślubną, więc pewnie stąd to podobieństwo i ten taki jego styl, więc tutaj może być stąd to podobieństwo.
Ile trwały przygotowania na imprezę? Bo wiem, że tak naprawdę zdecydowałaś się na ostatnią chwilę. To były po prostu ostatnie dni, kiedy dostałam potwierdzenie, że będzie.
Tak, i szczerze powiem, że zdecydowałam się na ostatnią chwilę za namową Dody, dlatego że też tutaj nagrywam z nią odcinek, więc ona mówi do mnie, okej, ja jutro będę na party, może ty też chcesz wpaść, może też coś wtedy razem nagramy. Ja mówię, okej, robimy to. I nie miałam przygotowanej ani sukienki, ani make-upu, wiesz, nic nie dogadane i tak naprawdę wszystko było na ostatnią chwilę. Robert dzisiaj znalazł dla mnie kreację, włosy szybko na ostatnią chwilę, malowałam się sama w 20 minut i oto jestem.
Zatrzymajmy się przy tej Dodzie. Jaka ona jest? Bo rozumiem, że macie stały kontakt, skoro rozmawiałyście tuż przed naszą imprezą.
Wiesz co, czy stały? Tego bym tak nie nazwała, aczkolwiek darzymy się, wydaje mi się, dużą sympatią. Ja ją w pewien sposób podziwiam i jest dla mnie oczywiście jedyna i po prostu no jedyna w swoim rodzaju. Jest bardzo profesjonalna i to trzeba jej przyznać i jest wzorem do naśladowania na pewno w niektórych dziedzinach. A w dziedzinie show biznesu wydaje mi się, że można z niej brać przykład, jak długo się utrzymuje tutaj w show biznesie. No i jak bardzo, wiesz, zawsze zaskakuje. I to jest coś, co naprawdę jest nie do podrobienia, po prostu, wiesz. Ona jest zawsze pięknie wymalowana, pięknie ubrana, pięknie wystylizowana, no i zawsze zaskakuje i to mi się w niej bardzo podoba.
Lubisz jej utwory? Ona teraz wydaje nową płytę.
Tak, zdecydowanie. I właśnie też troszeczkę to zahacza, to nasze spotkanie zahacza o jej premierę nowej płyty. Miałam okazję już oglądnąć pół teledysku jej i naprawdę zapowiada się świetnie.
Nie wiem, czy wiesz, ale Doda ma także randkowe show.
Tak, oczywiście oglądam. <laughs> Co prawda nie oglądałam wszystkich odcinków, ale jestem na bieżąco z tymi początkowymi i mniej więcej wiem, o co chodzi. I powiem ci, że jestem pod wrażeniem, że miała tą odwagę się zdecydować na taki program i na to, żeby faktycznie poszukać swojego przyszłego partnera.
I otworzyć się, bo to jest duże faktycznie takie otworzenie się na widza.
I otworzyć. Tak, zdecydowanie, wiesz, rozmowy z psychologiem, poddanie się naprawdę dużej, wiesz, krytyce też ludzi, no bo nie każdy ma na tyle odwagę, żeby powiedzieć, okej, chciałabym zaczerpnąć radę psychologa, też wystawić całe moje życie po prostu na światło dzienne, więc tutaj duży szacun na pewno.
Weronika, ostatnie miesiące upłynęły ci pod znakiem przeprowadzki, bo wiemy, że przeprowadziłaś się do nowego domu. Ja widziałam, wnętrza są przepiękne. Czym się inspirowałaś, gdzie szukałaś pomocy? Bo wiem, że nie brałaś architekta.
Nie, nie, my w ogóle mieliśmy super farta, dlatego że trafiliśmy do domu, który już tak naprawdę był postawiony i na finiszu, tak to bym ujęła, bo były już kuchnia, była podłogi, łazienki i tak dalej, i tak dalej, więc tak naprawdę przeprowadziliśmy się na gotowe, wymienialiśmy meble i też wyposażaliśmy niektóre pokoje. No i do tego faktycznie nie potrzebowałam pomocy architekta, dlatego że te wnętrze wydawało mi się, że chciałabym je zrobić po swojemu i tak też się stało. Siedziałam, wiesz, po nocach, po różnych stronach internetowych, szukałam, co będzie dla nas najlepsze. No i finalnie efekt bardzo mi się podoba i czuję się faktycznie tam jak w takim prawdziwym domu, czego wiesz, przez ostatnie kilka lat nagrywając w jednym domu nie można było poczuć, bo wiesz, teraz mam totalnie wiele prywatności, mam ten swój dom, swój kąt i naprawdę czuję się w nim świetnie.
Pytanie właśnie, jak ci się mieszka z Karolem sam na sam, bo mam wrażenie, że to jest jeszcze taki kolejny krok do związku. Wiemy, że były zaręczyny, będzie ślub, ale mieszkanie razem, bez ekipy, bez dodatkowych ludzi, naprawdę weryfikuje, czy człowiek się z człowiekiem dogaduje.
Oj tak, oj tak. U nas właśnie przebiegło to w drugą stronę, czyli jeszcze bardziej jakby wydaje mi się, że jesteśmy, no, z mojej strony w sobie zakochani i wydaje mi się, że zdaliśmy ten egzamin, mieszkając już ze sobą te kilka miesięcy. Ja się bardzo cieszę, bo jest naprawdę o wiele lepiej i chyba tak właśnie miało być.
Weronika, ja przyznaję, że nadrabiam teraz projekt Gen Z, jakby...
Oj, to dobrze, to dobrze, bo naprawdę oni mają bardzo duży potencjał i są tak samo bardzo oryginalni i przy tym tacy nowocześni.
No właśnie, i zastanawiam się, czy ty faktycznie masz kontakt z nimi, tak jak z pozostałą ekipą, czy faktycznie to jest osobny projekt, gdzie wy jakby tam nie wchodzicie, oni tworzą ten dom sami, a po prostu wy jesteście takimi pomysłodawcami i opiekunami.
Pomysłodawcą jest w sumie Karol i on tak naprawdę dowodzi tym projektem, aczkolwiek ci ludzie już od dawna nie są jakby, wiesz, osobami w projekcie Gen Z. To są osoby, które stały się już tak naprawdę naszymi bliskimi znajomymi i osobami, z którymi my spędzamy na co dzień czas, z którymi się krosujemy, nagrywamy. I ja to bardzo lubię, bo naprawdę oni mnie oczarowali i pokazali mi takie świeże podejście do tego, po pierwsze jak nagrywać, ale też do relacji, wiesz, bo ich relacja jest naprawdę wyjątkowa I myślę, że są dwie, no są naprawdę przykładem dla młodych ludzi.
Moją sympatię, tak oglądając z perspektywy widza, chyba najbardziej zdobyła Hania. Zastanawiam się, jak jest u ciebie.
Wiesz co, ja bardzo, no nie mogę tego tak podzielić. Ja bardzo lubię wszystkich. Mam swoich faktycznie takich faworytów pod względem tego, kto zrobi z nich największą karierę, ale faktycznie jest tak, że no nie mogę wybrać tej jednej, jedynej osoby, która uważam, że jest po prostu tą najfajniejszą, bo wszyscy są tam naprawdę bardzo fajni. Mogłabym wybrać pod względem potencjału i tutaj myślę, że też dobrze trafiasz, że Hania ma duży potencjał na to, żeby się rozwijać i trzymam za nią mocno kciuki, naprawdę.
Weronika, ostatnie pytanie. Czy zobaczymy ciebie kiedyś na Fame MMA? Wiemy, że Fame MMA cieszy się coraz większą popularnością. No i właśnie, pytanie otwarte.
Nie, wydaje mi się, że nie, że to nie jest do końca dla mnie i ja, wiesz, mogę kibicować przed telewizorem, wspierać się moich znajomych, którzy też zdecydowali się, w sumie nie też, którzy zdecydowali się na podjęcie takiej walki. Wydaje mi się, że to po prostu nie jest to, co ja bym czuła i w czym bym mogła się spełniać, dlatego że no nigdy nie byłam jakoś fanem walk. Chodzę na treningi w poniedziałki zawsze z Pauliną. Chodzimy dlatego, żeby po prostu być w lepszej formie, żeby się też zagłębić w temat i uważam, że jest to fantastyczny sport, aczkolwiek nie wyobrażam sobie, wiesz, siebie face to face walczącej w oktagonie. Nie, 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 nie.
Mam wrażenie, że świat influencerów coraz mocniej wkracza do świata telewizji. Coraz częściej widzimy gwiazdy internetu właśnie w programach typu Azja Express, Taniec z Gwiazdami. Czy ty widziałabyś się w takich show? Taniec z Gwiazdami. Zacznijmy od Tańca z Gwiazdami.
O tańce z gwiazdami. Wiesz co, nigdy nie tańczyłam tańca towarzyskiego, <laughs> więc mogłoby być naprawdę zabawnie, aczkolwiek jest to program, który faktycznie jest już od lat i gdzieś tam kręci mnie to, że mogłabym się w nim pojawić, ale na ten moment.
Ja oglądałam jako mała dziewczynka i jest do teraz.
No ja też właśnie, wiesz, i znowu Iwona Pawlowicz, 5, wiesz, no 1 i ktoś inny 10 i wiesz, no jest to bardzo fajny format, aczkolwiek wydaje mi się, że nie na teraz, ale nie chciałabym się zamykać, wiesz, że może w przyszłości.
Jeden. Dziękuję ci, kochana, za rozmowę i oczywiście baw się dzisiaj tutaj dobrze.
Dziękuję bardzo i dziękuję za zaproszenie.